A więc tak jak typowe Grażyny czy Stanisławy nie rodzą się mając na starcie pięćdziesiąt lat, tak i nasz wujek Vesemir nie miał ich na starcie prawie trzystu. Opowiedzmy sobie trochę o najnowszej produkcji z uniwersum Wiedźmina o tytule Wiedźmin Zmora Wilka.
Witchers! On me!
Jak już wspomniałem na wstępie, ta historia opowiada młodość Vesemira, czyli kogoś, kogo poznaliśmy już zarówno w książkach czy grach, który był już w dosyć sędziwym wieku i tam się to porównywało, że tak naprawdę on może być nawet starszy niż sama twierdza Kaer Morhen. Tutaj dostajemy kogoś zupełnie młodego. Bo młody Vesemir jest tak naprawdę przeciwieństwem tego Vesemira starszego, którego my już znamy i którego tak naprawdę poznamy, bo ten obrazek, który wam pokazałem, będzie przedstawiony trochę inaczej w Netflixie. W sensie inny aktor. Przede wszystkim to, za co ten film zebrał ode mnie plus na samym starcie, to to, że jednak da się pokazać ciekawą przygodę wiedźmińską, gdzie głównym bohaterem nie jest tylko Geralt, coś do czego przywykliśmy i pomimo, że jakiej, jaką sympatią darzę Geralta i to już niejednokrotnie na tym kanale się przejawiało, to jednak miło coś takiego zobaczyć. Chociaż niestety ten film ma dwie, a na pewno jedną poważną wadę, z którą nie <laughs> mogę się przemóc. I która w zasadzie przybliża mnie do poglądu, że ten serial, to, to wszystko, to uniwersum Netflixowe, które się buduje, ono nie będzie miało zbyt wiele wspólnego z grami czy z książkami, w sensie to będzie trochę tak jak ta alternatywna linia czasu, którą znamy chociażby z komiksów. Przede wszystkim uważam, że takie uniwersum wiedźmińskie to jest bardzo dobry twór pod y, animację. Bardzo obrazowo jest tu pokazywana wszelka brutalność, to lanie się krwi, te bardzo wymyślne sposoby zabijania, czy to potworów, czy ludzi. Aczkolwiek wiadomo, zarówno sceny walki, jak i to rzucanie znaków, które przypomina wręcz Dragon Balla, jest tutaj zdecydowanie przekozaczone, ale myślę, że to jest taka charakterystyka po prostu stylistyki, która jest obecna, która dominuje w tego typu produkcjach. To, co się rzuca w oczy na wstępie, to jest ten pierwszy taki obraz śmieszkujących wiedźminów. Wiedźminów, którzy prześcigają się w taki sposób rywalizacyjny o zarówno swoje zarobki, zlecenia. Po pierwsze, wiedźmini to nie są osoby, które ja na przykład wstanę rano, stwierdzę, chcę być wiedźminem i tym wiedźminem mam gwarancję, że zostanę.
Żeby zostać wiedźminem, trzeba było przejść trzy bardzo skomplikowane próby. Próby, które przeżywało jeden na dziesięciu chłopców. A ten jeden z tych dziesięciu chłopców przeżywał tak niewyobrażalną ilość bólu, że jego to zmieniało na całe życie. I nie mówię tutaj tylko o względzie wizualnym. Zarówno im to zmieniało tęczówki, co przypominało bardziej kocie oczy, jak i tak wizualnie rzecz biorąc, Geralt jest namacalnym przykładem, że chociażby mu to wyprało pigment. On stracił pigment w ogóle włosów. Ale najważniejszą kwestią było to, że Wiedźmini byli zdecydowanie bardziej opanowani. To nie była ich To nie był ich dogmat taki działania jak u Jedi na przykład, że oni sobie tak postanowili i tak będzie. Oni byli po prostu mniej zdolni, nie znaczy w ogóle, ale zdecydowanie mniej, znacznie mniej do odczuwania emocji. Co myślę, że tutaj jednoznacznie przekreślało jakieś względy zachowywania się jak typowych żołnierzy czy tam gdzieś wojowników w karczmach. Poza tym niejednokrotnie jest naznaczone w książkach, że to Geralt był wyjątkowy właśnie w tym, że on te uczucia i emocje miał, posiadał, on je żywił zarówno do Ciri, którą traktował jak córkę, jak i do Yennefer, która była jego miłością życia. Ale wracając już do Vesemira, bo zaraz odpłynę za bardzo. Mamy tutaj oczywiście wątek nieszczęśliwej miłości. Z gry wiemy, że była hrabina Mignole, która po latach była w stanie wspominać Vesemira z nutką rozrzewnienia, nostalgii. Tak i tutaj można by rzec, że każdą wielką postać definiuje jakaś nieszczęśliwa miłość, która się gdzieś tam w przeszłości natrafiła. I y, przypadek Vesemira, jeżeli chodzi o tą miłość, jest y, bardzo unikalny i tutaj ogromny plus do, dla twórców za to, że wymyślili coś naprawdę oryginalnego i naznaczyli tak naprawdę największe przekleństwo Wiedźminów, czyli tą długowieczność, to, że oni tak naprawdę nie jest im pisane umrzeć we własnych łóżkach. Ciekawym konceptem jest też przedstawienie znajomości Vesemira z Filavandrelem, czyli tym królem elfów. Przyznaję, że z książek nie do końca pamiętam, czy tam była jakaś wzmianka, aczkolwiek nie sądzę, bo to był, to jest chyba taki temat, który nie był nigdzie zgłębiany, czyli faktycznie była taka możliwość, że oni się znali, aczkolwiek ym, potem Geralt ma w książkach możliwość y, rozmowy z Filavandrelem, tego właśnie nie pamiętam, czy tam był poruszany wątek Vesemira. Aczkolwiek jeżeli nie było, to też plus dla twórców za kreatywność, tą dobrą kreatywność, bo tej gorszej będzie zaraz. Pomimo takiego nastawienia i ogólnego podejścia do życia Wiedźminów, bardzo uderzające jest też w kilku momentach takie przejawiające się podejście innych ludzi, mieszkańców danych miast do Wiedźminów. W sensie jest tam taka jedna czarodziejka, którą Wiedźmini ogólnie mówiąc w telegraficznym skrócie wkurzają i szuka jakichś haków na nich. Natomiast y, każdy, kto zna uniwersum Wiedźmina, nie wiem, grał gry, czytał książki, doskonale wie, jak abstrakcyjna jest sytuacja, kiedy wybucha jakaś rozróba w barze, Wiedźmin zabija innego żołnierza i barman mówi, że to nie Wiedźmin zaczął, że to żołnierze tak naprawdę, że on się bronił tylko. Nie wyzywając Wiedźmina od plugawych odmieńców, mutantów i tak dalej. To jest... To jest y, Tak do tego nie przywykłem jako fan Wiedźmina i to już od wielu lat, że to naprawdę wywołało u mnie szok. Tak samo jak i drugiego szoku doznałem, kiedy młody Vesemir, bo tam są te retrospekcje, rzuca się w niego ten wiedźmin, którego zrekrutował <laughs> potem, rzuca w niego taką pęczniałą sakiewką pełną złotych monet. Czyli w tych czasach, w młodości Vesemira, okazuje się, że robota wiedźmińska była dobrze płatna. To nie było targowanie się o każdego Orena, Florena i czy nowigradzką koronę. Oni dostawali tam po prostu pękaty mieszek za każde zlecenie. Nawet jest powiedziane, że niektórzy wiedźmini byli w stanie naciągać tych władców. I szkoda, że akurat tego wątku twórcy nie pociągnęli dalej, tylko poszli w bardzo dziwną dla mnie stronę. Buduję cały czas napięcie, ale dojdę do tego w końcu. Chodzi mi o to, że skoro wiedźmini tak naciągali tą kasę, robili nieraz zlecenie o wiele podnioślejsze, takie cięższe niż faktycznie było, to potem po prostu ci ludzie mogli się do nich zniechęcić i dlatego dawali im mniej, to można było pójść w tą stronę. Mamy tu niestety kilka wtrętów Netflixowych, tak zwanych. Coś, o czym już były afery przy premierze pierwszego sezonu, to się oczywiście pojawia także w produkcji animowanej, aczkolwiek nie będę tego wymieniał i nad tym się rozwodził. Po pierwsze nie warto, a po drugie zdejmą mi film. Te próby, które, którym były poddawane te dzieci, ja tutaj wspominałem o tym wcześniej i tu muszę tylko dościślić, że one naprawdę są świetnie pokazane. I zarówno widać to, ten ból, tą udrękę tych dzieciaków, jak i to, że ta śmiertelność przy przechodzeniu tych prób była naprawdę duża, że tu rzeczywiście ten jeden na dziesięciu chłopaków był w stanie to przeżyć. I teraz przejdę do tego, o czym tutaj napomykałem kilka razy i do tego konceptu, który, który twórcy zaprezentowali, który był niejako zarzewiem tego wielkiego pogromu w Kaer Morhen, po którym został tak naprawdę tylko Vesemir, Eskel, Lambert, Geralt i Cohen. Otóż problemem jest to, że ta czarodziejka, o której wspominałem na początku, szukająca haków na Wiedźminów, chcąc ich wytępić, pozbyć się, wraz z Vesemirem dowiaduje się, że Wiedźmini, a raczej jeden Wiedźmin w porozumieniu z magami odpowiedzialnymi za mutację, tak naprawdę krzyżują ze sobą potwory, tak żeby one miały nowe właściwości, były jeszcze bardziej potężne, bo to będzie napędzało rynek wiedźmiński. I teraz e, ja tutaj mam problem z tym, że osoba, która to wymyśliła, chyba tak naprawdę nie rozumie uniwersum wiedźmińskiego. I zanim do tego dojdę, to przypomnę tutaj początek z Batman v Superman. E, Kiedy mamy tą retrospekcję śmierci rodziców Bruce'a Wayne'a. I ta zaciskająca się pięść Thomasa, by zaatakować przestępcę, który ich napada, Świadczy o tym, że podobnie jak i tutaj w tym filmie o Wiedźminie, reżyser kompletnie nie rozumie konceptu Batmana. Bo właśnie o to chodzi, że ta wręcz patologiczna chęć egzekwowania sprawiedliwości przez Batmana wzięła się stąd, że owszem, ten bandyta ich napadł, tak, ale jego rodzice się zastosowali. Oni dali mu kosztowności, oni chcieli ujść z życiem, a on ich zabił mimo to. Natomiast tutaj widzimy Thomasa Wayne'a, który rzuca się na przestępcę i on niejako, jakby to paradoksalnie nie zabrzmiało, się broni, tak? I to jest kompletne zaprzeczenie. I teraz wracając do Wiedźmina. Cały dramat, cały problem tego pogromu polegał na tym, że Wiedźmini to byli ci obrońcy ludzkości. Oni owszem mordowali potwory, które zagrażały ludziom, ale jeżeli był potwór rozumny, z którym wystarczyło, wystarczyło się dogadać w jakiś sposób, albo on przejawiał na tyle swoją chęć przeżycia, że on był w stanie się jakoś zaszyć gdzieś tam na pustkowiach, nie mieć kontaktu z ludźmi, nie stanowić zagrożenia, to Wiedźmini byli od tego. Oni, jak to Geralt sam mówi nawet w grze, on, Wiedźmini są takim pomostem między potworami i ludźmi. I pomimo, że oni bronili tych ludzi, ci ludzie ze strachu, z lęku i tak się do nich odwrócili, bo jak to jest powiedziane nawet w tym filmie, y, ludziom łatwiej jest zabić, niż wykazać się tolerancją.
The only thing keeping men from hunting us are the scarier beasts we keep away.
I teraz, jeżeli Wiedźmini bawią się w genetykę potworów, chcą ich zmieniać, to Wiedźmini w takim razie stanowią takie samo zagrożenie jak potwory, bo chcą robić jeszcze kogoś gorszego po to, żeby sobie napędzać gospodarkę, po to, żeby ten biznes wiedźmiński działał i miał się świetnie. A to kompletnie nie o to chodziło, to, to nie taki był zamysł, to, to kompletnie się kupy nie trzyma. To wcale nie o to chodzi, że Wiedźmini byli źli. Przecież mamy Wiedźminów ze szkoły Kota, którzy, którzy charakteryzowali się tym, że zaczęli brać zlecenia na ludzi, że stali się tak naprawdę płatnymi mordercami, tylko po to, żeby przeżyć, bo potwory im się kończyły w okolicy, w okolicy. I teraz ja wiem, że w serialu to pójdzie w tą stronę, że Vesemir w tym czasie, kiedy szkolił tych małych adeptów, czyli tych Lamberta, Eskela, Geralta i Coena, o których wspomniałem wcześniej, będzie chciał zmodyfikować trochę te, te nauki, ten system wiedźmiński, który trwał w momencie, kiedy on był młody. Tylko że tak naprawdę cała ta reszta Wiedźminów to jest oczywiste w tym momencie, że oni sami sprowadzili na siebie zgubę, nawet jeżeli znakomita ich większość o tym nie wiedziała. Bo magowie wiedzieli, a magowie byli odpowiedzialni za tworzenie Wiedźminów. Tak samo jak i przywódca Wiedźminów, czyli Erlend, wiedział doskonale o wszystkim, bo był inicjatorem i to nawet, to, to on nawet powiedział, że te nowe potwory by im się przydały, bo napędzają koniunkturę. No nie podoba mi się to i myślę, że to się nie podoba nikomu, kto zna i lubi to uniwersum wiedźmińskie, dlatego że to całkiem przekalibrowuje tak ważne wydarzenie, jakim był pogrom w Kaer Morhen. Pomijając już to, że odmłodzili nawet Vesemira, bo we, niejednokrotnie w książkach czy w grach było mówione, że Vesemir prawdopodobnie jest starszy niż sama twierdza, a tutaj ona świetnie funkcjonuje, gdy Vesemir jest jeszcze dzieciakiem. Tak samo jak i było mówione, że on tak naprawdę przez przypadek przeoczenie przeżył ten pogrom, a tutaj po prostu był zesłany do zupełnie innej walki, którą prawdopodobnie by przegrał, mimo że bardzo dobrze mu szło i było pokazane, że jest bardzo zdolnym wiedźminem. Aczkolwiek no, przedstawienie tej winy Wiedźminów w takim formacie bardzo, bardzo mi się nie spodobało i bardzo mi się nie podoba, że prawdopodobnie to samo będzie forsowane w serialach, bo Bo przecież to jest, to jest ta sama marka, licencja, uniwersum, twórca i tak dalej. I naprawdę wystarczyłoby, gdyby pokazali tam po prostu zwykłych kmiotków, e, którzy się zorganizowali na Wiedźminów i tam rzeczywiście doszło do tej masakry, ale, ale ten powód jest absolutnie nie do przyjęcia, nie do zaakceptowania i szkoda przez to tej produkcji po prostu.
Chyba go przydybali. Zawidły i... Zara, Jontek!
Bo ten jeden element stanowi o tym, że ją się obejrzy i zapomni i y, będzie jakimś tam fajnym rozwinięciem, ale właśnie dlatego mówię, że to się będzie bardziej traktować jako tą osobną linię czasu w przypadku Wiedźmina niż to, co faktycznie jest przedstawione z książek w skali jeden do jeden. Czy w tym przypadku tego, co przed książkami. Aczkolwiek, żeby z, tą, z tym gorzkim przemyśleniem nie zostawiać Was po tym filmie, tutaj muszę też wspomnieć, że fajnie, że twórcy się zdecydowali na pokazanie tego, dlaczego Vesemir ma uraz do czarodziejek. I to bardzo dobrze widać w filmie. A po drugie, jak już mówiłem, że to uniwersum świetnie pasuje do tego rodzaju animacji, to ta animacja też ma to do siebie, że bardzo skojarzenia castlevaniowe wywołuje. Między innymi ta walka z ogromnym potworem, którą Vesemir stoczył. Można mieć wrażenie, że to nawet ten sam twórca ogarniał. I to tyle mojego. Jestem ciekawy waszego zdania na temat y, najnowszej produkcji Wiedźmin Zmora Wilka, dostępnego na Netflixie. No niestety, ta jedna rzecz, o której tutaj się narozwodziłem w tym filmie, przekreśla dla mnie ten film, aczkolwiek ma on w sobie bardzo dużo takich fajnych odniesień, smaczków, mrugnięć okiem. Widać, że tam rzeczywiście ktoś odrabiał pracę domową, aczkolwiek ósmą tajemnicą fatimską pozostaje dla mnie udział w analizowaniu i w doradzaniu scenariuszowym pana Andrzeja Sapkowskiego, bo nie rozumiem, jak on mógł się na coś takiego zgodzić, ani nie, nie zaprotestować w jakiś sposób. Mam nadzieję, że, że tam rzeczywiście chociaż jakieś protesty doszły do głosu i oni to koniec końców przeforsowali, no bo sprzedał te prawa do marki.
Ale, ale no, no nie, nie jestem w stanie tego pojąć i zrozumieć. To, to jest dla mnie abominacja po prostu, jeżeli chodzi o uniwersum wiedźmińskie. No i tyle mojego. Dzięki Wam za uwagę. Jeżeli Wam się podobał ten materiał, lajkujcie, subujcie, żebyście wiedzieli, kiedy znowu wypuszczę kolejny materiał. No i podzielcie się swoimi opiniami. Sekcja komentarzy jest dla Was. Przeczytam każdy komentarz i w miarę możliwości, jeżeli tak komentarz będzie sugerował, to się i do niego odniosę. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć.